Jak często trzeba tracić wiarę? Urzędową, nadętą, zadzierającą nosa do góry, głoszącą stąd dotąd, żeby odnaleźć tę jedyną, tę, która jest po prostu spotkaniem po ciemku, aby niepewność stała się pewnością, prawdziwą wiarę, bo całkiem nie do wiary. Aniołki! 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 Gdzie one są? Gdzie się znów zapodziały? Zawsze jak trzeba coś szybko zrobić, jakby zapadły się pod niebo. Szykuje się wielkie przedsięwzięcie, a tu aniołków jak na lekarstwo.
No nie, na żarty tym razem.
Wygląda na to, że sprawa jest poważna.
Lepiej się odnajdźmy, zanim naprawdę zacznie się zamartwiać.
Trzeba się zabrać do roboty. Koniec z niebieskim leniuchowaniem.
Hej, ludzie prości, Bóg z wami gości. Skończony czas niewoli. On daje siebie, chwała na niebie i ludziom dobrej woli.
Dlaczego nie mówimy o tym, co nas boli otwarcie? Budować ściany wokół siebie, marna sztuka. Wrażliwe słowo, czuły dotyk, wystarczy. Czasami tylko tego pragnę, tego szukam. Na miły Bóg. Życie nie po to tylko jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać.
Jestem taki sterany, a w domu żona czeka, bym obsadził choinkę i psa na spacer wyprowadził, bo piekła cały dzień placki. Ach, takie święta. Tyra człowiek i tyra. I nic z tego nie ma. Nawet nie wiadomo, po co to robi.
Przepraszam, dokąd państwo jadą? Może pojedziemy tym samym pociągiem?
Jedziemy do człowieka.
Nie słyszałam o takiej miejscowości. To daleko stąd?
To najdalsza droga ze wszystkich w tą noc.
Kochanie, to jacyś dziwni ludzie.
W życiu dróg wiele jest, którą wybrać, jak iść, nie wiemy. W każdej z nich inny cel, inna trudność i sens. Czy dojdziemy? A Bóg map nie rozdaje, Bóg map nie rozdaje, nie wiesz dokąd iść. A Bóg czasu nie mierzy, Bóg czasu nie mierzy, nie wiesz, czy ci wystarczy sił.
Witam Państwa bardzo serdecznie w programie Czy Bóg dzisiaj jeździ koleją, czyli świąteczne dworce. Jesteśmy na peronie czwartym i zaraz dowiemy się, dokąd jadą podróżni. Tak późno, tuż przed Wigilią. Dokąd chcą dojechać i o czym marzą. Przepraszam pana, widać, że wybiera pan się w daleką podróż, sądząc po bagażach.
A co to? Kogo to obchodzi, dokąd jadę? Nikogo to nie interesuje i niech tak zostanie. Poza tym żadna podróż nie jest zbyt daleka, by odjechać od... A zresztą.
A państwo?
Witamy słuchaczy. Jest nam niezmiernie miło, że tą drogą możemy przesłać pozdrowienia naszym kochanym krewnym i naszemu synowi. Ja i mój mąż właśnie wracamy.
Nie jedziemy daleko. Wybraliśmy się tylko po ostatnie świąteczne zakupy. Teraz tylko powrót.
A co dla państwa jest najważniejsze w święta?
Rodzinna atmosfera, ciekawe prezenty, ubieranie choinki.
A czy wybierają się państwo na pasterkę?
Tak ciężko pracujemy. Święta chcielibyśmy trochę odpocząć. Z pewnością zostaniemy w domu. Może też wyjedziemy na narty do Zakopanego.
Słyszeli Państwo komunikat? Pociąg nie odjedzie. Wypadek na torach.
Co? To oburzające!
Państwo poczytać tutaj, albo iść do dworcowej kaplicy. W taką noc na pewno będzie otwarta.
Też coś.
No to się doigraliśmy. Skończyło się rumakowanie. Nici ze spotkania z kumplem.
A gdzie ci państwo, co jechali do człowieka?
Pewnie się rozmyślili. Mówili poza tym, że to gdzieś daleko.
A jednak są!
Wasz pociąg także nie odjedzie?
Nasz pociąg. Właśnie dojechaliśmy. Józefie, jesteśmy na miejscu.
Tak, Mario.
Śliczna Panna, Syna kołysała.
Dawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Triumfy Króla Niebieskiego wstąpiły z nieba wysokiego, pobudziły pasterzów, do swego stróżów, pobudziły pasterzów, dobytku stróżów śpiewanie. Chwała Bogu wysokości, a ludziom pokój na niskości. Narodził się Zbawiciel, dusz ludzkich Odkupiciel. Narodził się Zbawiciel, ludzkich dusz Odkupiciel. Na ziemi. Niebieskim światłem oświeceni, pokornie przednim uniżeni. Niebieskim światłem oświeceni, pokornie przednim uniżeni. Bogiem to być prawdziwym, serca pełnym żywym. Bogiem to być prawdziwym, serca żywym. Wyznają.